Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach Emilka. Witam was bardzo serdecznie w ten wigilijny poranek i życzę wam z całego serca wesołych świąt. Mam nadzieję, że te święta będą takie, jak sobie wymarzycie i mam nadzieję, że wszyscy będziecie zdrowi i radośni. I życzę wam tego, żeby te dni były takie jak nasza Emilka, czyli ciepłe, rodzinne i pełne uśmiechu. Przechodzimy sobie do gry i do domu Świętego Mikołaja i niestety, jak widzicie, mam zaliczone już wszystkie poziomy, które powinnam przejść w dzisiejszym odcinku, dlatego że ja już ten odcinek dla was raz nagrałam i niestety okazało się, że się nagrał źle, że po prostu miałam problemy techniczne, były błędy na nagraniu, no i niestety muszę nagrać ten odcinek jeszcze raz. Mi to nie przeszkadza, mam nadzieję, że wam też to nie przeszkadza, nie będzie to miało w ogóle wpływu na to, co ja będę do was mówiła w tym odcinku. No jedynie po prostu widzicie, że już wszystkie poziomy są zaliczone, tak samo jak wyzwania są zaliczone, ale no mam nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzać, mi nie będzie przeszkadzać na pewno. No i po prostu widzicie, jak to jest, że nawet w święta czasami zdarzy się jakiś pech. No i tutaj właśnie wyszło jak wyszło, że pierwszy raz i w sumie pod koniec serii no zdarzyła się taka sytuacja, że muszę nagrać jeszcze raz. No ale trudno, przynajmniej skoro już mamy wszystko zaliczone, to będę mogła w spokoju opowiadać wam o tym, o czym chcę wam opowiedzieć w dzisiejszym odcinku i nie będę się musiała przejmować tym, żeby zaliczyć poziom na 3 gwiazdki, no bo już jest zaliczony. Dobrze, także zaczniemy sobie 53 poziom. I już właśnie teraz do końca serii będziemy przechodzić sobie po 3 poziomy, dlatego że mamy dni świąteczne, więc chciałabym, żeby odcinki były dłuższe. No i tak sobie razem wspólnie przeżyjemy te święta. Jeśli chodzi o sklep, to wybaczcie, ale naprawdę nie pamiętam, co kupowałam wcześniej. No jak widzicie, mamy tu te wszystkie rzeczy kupione. Zostało nam do kupienia tak naprawdę zielone dekoracje, świąteczna muzyka i kolędnicy. Aha, i tutaj jeszcze świąteczne stroiki. Pozostałe rzeczy mamy już kupione. I tak sobie myślę, że może, żeby kupić coś fajnego na początek tego odcinka, mamy 550 monetek, to kupimy sobie świąteczne stroiki. Pozwolą zdobywać więcej punktów z premii za szybkość, więc super. A mamy Wigilię, więc takie świąteczne stroiki są super na tę okazję, także kupujemy je. Zostało nam 200 monetek, na nic innego nas na razie nie stać, więc gramy.
Święty Mikołaj! Witaj, Ewelinko, wreszcie znowu się spotykamy. <laughs> Nie wiem, co powiedzieć. Nie mów, że się nas spodziewałeś. Tak, wiedziałem, że Paige weźmie udział w szkolnym musicalu. Uznałem, że pora ci powiedzieć, żebyś przestała się obwiniać, Ewelinko. No właśnie, zobaczcie, tutaj coś się dzieje z naszą Ewelinką, że ona się o coś obwinia. Przestała się obwiniać, 50 lat temu odebrałam Snackford Boże Narodzenie. No, Ewelinko. A niedawno się dowiedziałam, że napisali o tym musical, o tym, co się stało z mojej winy. I zobaczcie, zobaczcie, co tu się w ogóle porobiło z tą naszą Ewelinką. Ja naprawdę jestem w szoku, że o coś takiego w ogóle chodzi. Więcej szczegółów niestety nie znam, także sama jestem ciekawa, jak ta historia się zakończy, ale zobaczcie, co tutaj nasza Ewelinka powiedziała. Także wydaje mi się, że naprawdę chyba jednak miała jakieś powody, żeby tak bardzo obawiać się przyjazdu tutaj do Świętego Mikołaja. Co gorsza, wystąpi w nim moja wnuczka. Nie mam z czego być dumna. Ależ masz! Nie sądzę, nie. O! Ewelinka uciekła, bo przyszła Emilka i właśnie! Wyglądasz świetnie, jak prawdziwy. I nasza Emilka się pomyliła. Myśli, że to jest Patryk. Zostań tutaj, a ja pójdę po... No i biedny Mikołaj się przestraszył i uciekł. No, naprawdę. Po Paige. Mhm. Co się właśnie stało? No, Emilko, naprawdę trochę narobiłaś, wiesz? <laughs> Tak. Jeśli chodzi o to, co odblokowałam, kiedy was nie było, to było tego naprawdę sporo, niestety. I już wam pokazuję. Tutaj odblokowałam ciastko czekoladowe, które daje nam premię do napiwku. Tutaj odblokowałam właśnie herbatkę miętową, duży zapas. Tutaj sobie użyjemy mleko czekoladowe, już będzie właśnie odporne na zalanie, także będę sobie mogła przygotować wcześniej i bardzo się cieszę, bo ta herbatka i chodzenie tutaj po nią jest naprawdę czasami denerwujące, bo to po prostu jest bardzo daleko. Jeśli chodzi o ozdoby, to tutaj odblokowałam dwa dzwonki, premia do napiwku i szybkie przygotowanie. Tutaj mamy aniołka, tutaj cukrową laskę deluxe. <laughs> Tak, i tutaj jeszcze odblokowałam właśnie pieczoną kaczkę, szybkie pieczenie i premia do napiwku. Także użyjmy jej sobie. Tu mamy groszek, marchewkę, ziemniaczki, jakiś sosik, no naprawdę, naprawdę na bogato. No a jeśli chodzi o dekorację, to możecie zobaczyć, że mamy świąteczną wycieraczkę kupioną, ona jest tutaj. Tutaj jest jemioła, nie pamiętam, czy ona była odblokowana w czasie, kiedy nagrywałam te odcinki dla Was, czy w tym pierwszym odcinku tej lokacji.
Światełka chyba odblokowałam z wami jeszcze, no i tutaj widzę, że jest ten nasz stroik. Także tyle z nowości i gramy. Tak, musimy podać Frankowi wszystko, czego potrzebuje. On tutaj będzie od nas chciał różne rzeczy, więc proszę bardzo, Franek. No i tu musimy piec kaczkę tak dostojnie i wykwintnie, bardzo świątecznie. Ale nie wigilijnie, dlatego że w Wigilię nie powinno się jeść mięsa. No i skoro mamy Wigilię, to w dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jak u mnie wygląda Wigilia od samego rana. I tak, wstaję sobie zawsze wcześnie rano, kończę jakieś tam drobne, ewentualne porządki, co tam jeszcze zostało do dokończenia, no i przechodzę sobie oczywiście do kuchni. Dlatego, że muszę najczęściej przygotować coś, co wymaga przygotowania na świeżo, czyli na przykład jeśli jakieś ciasta wymagają dekorowania kremem, no to właśnie robię to w Wigilię rano, czy na przykład krokiety też robię zawsze w Wigilię rano, żeby były takie fajne, świeże, dlatego z rana jeszcze smażę naleśniki, potem panieruję krokiety, farsz sobie przygotowuję wcześniej, no ale już zawijam jej, panieruję i smażę w Wigilię rano. No i czekajcie, tutaj sobie wyjmiemy i tu mamy w ogóle duże zamówienie, zobaczcie, takie i takie by było, ok. I podamy Frankowi tu aniołka i pójdziemy tutaj po tą czekoladę. Później, kiedy skończę już szykować wszystko w kuchni, to przechodzę do ogarniania siebie, to znaczy przebieram się, układam włosy, robię makijaż, no po prostu szykuję się do kolacji wigilijnej. No i też zajmuję się Ciri, dlatego że ona jako Maltańczyk ma włosy, więc trzeba ją codziennie czesać, więc przed Wigilią też ją czeszę, robię jej jakąś taką fajną kitkę, czasami założę jej jakąś świąteczną ozdobę na włosy. No i tak po prostu się powoli, powoli wszyscy szykujemy do wyjścia z domu. I tutaj Emilko ogarnij, tak, proszę cię bardzo. No i w okolicach mniej więcej godziny 15 zbieramy się powoli do rodziców. I wcześniej, kiedy mieszkaliśmy w poprzednim miejscu, to przyjeżdżał po nas mój brat samochodem. Teraz mieszkamy blisko rodziców, więc po prostu przejdziemy się pieszo. No i kiedy wchodzimy do rodziców, to zaczyna dziać się właśnie ta cała magia świąt. A to dlatego, że kiedy tam przychodzimy, to najczęściej moja mama kończy jeszcze przygotowywać jakieś tam potrawy, gotuje jeszcze kartofle, smaży rybę. No i kiedy się wchodzi do mieszkania rodziców, to od razu czuć zapach wszystkich wigilijnych potraw. I kiedy ja do nich wchodzę, to ja po prostu wiem już, że są święta. To jest właśnie dla mnie zapach świąt. Zapach ciepła, zapach tych wszystkich potraw. To jest niesamowita chwila. Każdego roku jestem nią zachwycona i każdego roku na nią czekam. I to jest dla mnie Ten moment, w którym zawsze dociera do mnie, że tak, to już jest Wigilia, to są już święta, za chwilę wszystko się zacznie. No i oczywiście, kiedy przychodzimy, to często pomagam coś tam jeszcze mamie, pomagamy jej nakryć do stołu, czasami jeszcze zdążymy jakąś herbatkę na szybko wypić w ramach oczekiwania na to wszystko. No i czekamy wszyscy, aż się ściemni, aż pojawi się na niebie pierwsza gwiazdka. No i aż mama wszystko przygotuje, a my razem z nią, bo tak jak już mówiłam, jej pomagamy. A co się dzieje dalej, to Wam opowiem w kolejnym poziomie, dlatego że ten poziom już niedługo będę kończyć. Zobaczcie, już tutaj 3 gwiazdki, wyzwanie się udało zaliczyć, także fajnie. Cieszę się bardzo z tego powodu i tak, tu jeszcze podamy to wszystko, co musimy podać. No nie, no zobaczcie, ja tutaj myślałam, że już końcówka będzie, a tu jeszcze naprawdę zrobił nam się ruch na koniec. Postaram się go teraz rozładować sprawnie. A, tutaj myślałam, że nie będzie nikt chciał jeszcze z góry tego napoju, a tu niestety jednak, nawet 2 porcje. Dobra, Milko, to przygotuj już 2 od razu. Proszę, tu podamy pani, skasujemy. Proszę bardzo. I tu jeden full wypas i drugi też full wypas. Wszystkie składniki. Proszę bardzo i proszę się nie denerwować na mnie. Starałam się najszybciej jak mogłam. Emilka tu jest sama do wszystkiego. Okej. Dobrze, no i poczekamy sobie, aż goście przy ostatnim stoliku zjedzą. No i będziemy mieli koniec tego poziomu. No i kasujemy. Proszę bardzo, wszystko zaliczone na 3 gwiazdki. Mamy wyzwanie, mamy myszkę, więc kontynuuj. No i zobaczcie, i teraz przyszedł Patryk, przebrany za Mikołaja. I jak wyglądam? Emilka się wtedy naprawdę pomyliła, masakra. Dzisiaj rano bardziej przypominałeś świętego Mikołaja. I Patryk nie wie, o co chodzi. Dokąd tak uciekłeś? Nigdzie nie uciekłem. Naprawdę. Emilka zła, bo myśli, że Patryk ściemnia. No i co? <laughs> Przyszła Paige. I co? I uciekła. No właśnie. I zobaczcie. Ups, ostrożnie. Święty Mikołaju! No i teraz Mary myśli, że Emilka pocałowała świętego Mikołaja, a to jest Patryk, a tak naprawdę Emilka pocałowała świętego Mikołaja, tylko wcześniej. Zobaczcie, jakie to się w ogóle zamieszanie zrobiło. No, naprawdę. Tak, jeśli chodzi o 27 wyzwanie, to było wyzwanie super szybkość, wszystko działa super szybko, ja też super szybko ukończyłam to wyzwanie, było całkiem fajne. No i zaczynamy sobie 54 poziom. Mamy nadal 200 monetek, nic nie możemy kupić, więc gramy.
No i mamy ciąg dalszy akcji. Ojej, wybaczcie. Myślałam, że to mój mąż. No tak, to był wcześniej twój mąż, Mary. Święty Mikołaj? No tak, oczywiście, a kto inny? Dlaczego masz na sobie ten kostium, Patryku? Zanim opuściliśmy Snackford, Paige była bardzo zdenerwowana z powodu wypadku w przedszkolu. Chciałem ją podnieść na duchu jako święty Mikołaj. Właściwie ludzie cały czas przebierają się za świętego Mikołaja. Ale skoro już tutaj jesteście, nie byłoby prościej, gdyby on z nią porozmawiał? No, ja też tak właśnie myślę, Mary, że skoro oni już tutaj są, to ja osobiście nie rozumiem, po co Patryk się w ogóle przebiera za tego Mikołaja. A on... Ja po prostu wiem, co chcę jej powiedzieć. No, tak. Jak myślicie, co może wyniknąć z tej całej sytuacji? Dobrze, jeśli chodzi o nowości, to mamy tutaj odblokowany też pakiet prezentów, więc użyjmy go sobie. Czekajcie, co on daje. Premię do napiwku i szybkie przygotowanie, okej. A tutaj możemy, aha, sobie możemy ustawić też lody waniliowe. Dobrze, to sobie to zróbmy. No i tutaj mamy kaczkę, tak? Dlatego, że lody waniliowe mają szybkie przygotowanie, a mus żurawinowy nie. Dobrze. No okej, to mamy wszystko, więc gramy. Nigdy nie posiadaj tych samych produktów na tacy. Dwóch tych samych produktów na tacy. Ja raczej nie będę za bardzo zwracać uwagi na to wyzwanie, skoro już je mam zaliczone, bo tak będzie mi po prostu łatwiej przejść ten poziom, mówiąc do Was też jednocześnie, bo właśnie muszę Wam opowiedzieć, jak u mnie zaczyna się kolacja wigilijna. Zwykle zaczyna się ona gdzieś mniej więcej około 16, no tak mniej więcej zwykle około 16 to wychodzi, już jest wtedy ciemno, pierwsza gwiazdka jest na niebie, wszystko jest gotowe, więc zaczynamy. No i zaczynamy standardowo od dzielenia się opłatkiem. Myszko, gdzie jesteś? A tu, tak. Standardowo od dzielenia się opłatkiem i powiem Wam szczerze, że ja za tym momentem nie przepadam. Po prostu jest on dla mnie taki bardzo, bardzo oficjalny, a ja nie umiem, nie, że nie umiem, nie lubię składać życzeń. Po prostu dla mnie jest to takie oczywiste, że ja wszystkim moim bliskim życzę wszystkiego najlepszego i dlatego kiedy przychodzi ten taki moment dzielenia się opłatkiem, to ja się zawsze tym stresuję i nie przepadam za tą chwilą, ale jest to bardzo ważne dla moich rodziców, szczególnie dla mojego taty, więc szanuję to po prostu, że jest to dla niego ważna chwila, dlatego nie marudzę i po prostu ładnie składam wszystkim życzenia. Zawsze najszybciej idzie z moim bratem, bo on ma takie samo zdanie na ten temat jak ja, więc wiecie, tylko najlepszego, wesołych i po robocie. No, przy pozostałych członkach rodziny trzeba się troszeczkę postarać, ale tak jak już powiedziałam, szanuję ten moment, szanuję to, że dla kogoś dzielenie się opłatkiem jest ważne, no i po prostu staram się do tego dostosować. No i później po dzieleniu się opłatkiem przechodzimy oczywiście do jedzenia.
I cała kolacja wigilijna zaczyna się u mnie od zupy. I u mnie zupą są dwie zupy, tak. Jest barszcz z pierogami czy tam z uszkami i jest też zupa rybna z grzankami. Kiedyś u mnie był tylko barszcz z uszkami, ale mój brat jak był mały, to bardzo nie lubił barszczu i dlatego moja mama wróciła do zupy, która była u niej w domu, o czym Wam już też mówiłam, no i zaczęła przygotowywać zupę rybną z grzankami. No i teraz się ona już przyjęła u nas, jest każdego roku i każdy sobie też je. I jemy sobie tak po prostu każdy po trochu z każdej zupy, żeby wszystkiego spróbować. No i następnie przechodzimy do drugiego dania. Jeśli chodzi o drugie danie, to u mnie są to kartofle, jest to kapusta z grochem, no i ryba. Jeśli chodzi o rybę, to jest taka sytuacja, jak też chyba u Was, bo pisaliście mi w komentarzu, że karpia nie lubicie. No i u mnie też nikt nie lubi karpia. Rodzice też już wolą inne ryby, ale jedzą karpia tak trochę symbolicznie, dlatego że jedli w swoich domach, kiedy byli dziećmi. Dlatego karp u mnie jest, ale ja go nie jem i jest taka, wiecie, mała symboliczna porcja, żeby było zgodnie z tradycją, powiedzmy, i z tym, co rodzice pamiętają ze swoich domów. Ale są też inne ryby i najczęściej jest to po prostu smażona ryba w panierce, czyli na przykład dorsz, albo jakaś tam inna ryba. Różnie to się zmienia. Czasami jest taka ryba, czasami taka, zależy co tam rodzice akurat fajnego kupią, ale jednak najczęściej jest to dorsz. Tak można przyjąć, że jest to dorsz. No i tak sobie jemy to drugie danie. Oczywiście do picia jest kompot z suszu. Nie pamiętam, czy powiedziałam, że jest kapusta z grochem. Tak, ale jest kapusta z grochem. Wiem, że bardzo dużo ludzi ma kapustę z grzybami. U mnie kapusta z grzybami jest no, w krokietach, w pierogach, więc no, tutaj do jedzenia jako dodatek do obiadu już jej nie ma, są inne rzeczy. Czyli właśnie kapusta z grochem. Jak już zjemy sobie to drugie danie, to przechodzimy do otwierania prezentów. Ja o otwieraniu prezentów już Wam mówiłam w poprzednich odcinkach, więc nie będę do tego wracać. No ale właśnie po zjedzeniu, tak wiecie, wstępnie sprzątamy stół, no i przechodzimy do otwierania prezentów. To najczęściej trwa trochę, dlatego każdy powoli otwiera prezenty, nie spieszymy się z tym. No i kiedy już wszyscy otworzą prezenty, już się nimi nacieszymy, to przechodzimy sobie do deserów. Jest kawa, jest herbata, czasami rodzice przygotowują też grzańca. No i zaczynamy sobie jeść słodkości. No i zaraz powiem Wam, co się dzieje dalej, bo już tutaj skończyłam. Mamy 3 gwiazdki, wszystko wyzwanie mamy niezaliczone, ale zrobiłam to celowo, żeby móc swobodnie do Was mówić, dlatego że to wyzwanie jest trudne, ale już to zrobiłam wcześniej, także teraz darowałam to sobie, no i po prostu idziemy dalej.
Mary, mogę ci coś powiedzieć? Oczywiście, kochana, wszystko. Widziałam, jak mama całuje się ze świętym Mikołajem. Ojej, biedne dziecko. No. <laughs> No bo to taka trochę skomplikowana sytuacja, no bo wiecie, Paige nie wie, że to Patryk był przebrany za świętego Mikołaja i tutaj naprawdę wyszła bardzo głupia sytuacja i nie spodziewałam się, że w Emilce właśnie taki wątek się pojawi. No jest to trochę zakręcone, trochę szalone, ale zobaczymy, jak się rozwiąże. Ja jeszcze nie wiem, jak to wszystko się skończy, także zobaczymy sobie razem. Dobrze, no tak, to możemy sobie zacząć 55. poziom, ostatni w tym odcinku. Nic nie kupujemy. No i zobaczmy. Okej, wszyscy gotowi? Och, Paige, możesz już przyjść! Święty Mikołaj! Ho, ho, ho! Wesołych świąt, Paige! Tak długo czekałam, aż cię zobaczę. A ja wiem dlaczego. I mam dla ciebie prezent. Naprawdę? Słyszałem, że potrzebujesz więcej mojego magicznego pyłu. Tak, tak. Chyba o nim zapomniałem. Mamusiu! Mamusiu! Co się stało, kochanie? Mamusiu, nie mam mojej świątecznej gwiazdki. No i właśnie, biedna Paige zorientowała się, że nie ma gwiazdki. A my pamiętamy, że Paige zabrała prezent dla świętego Mikołaja, ale biedna zapomniała swojej walizeczki, w której była właśnie gwiazdka. No i walizeczka Paige została na stacji kolejowej Georgia, niestety. No i właśnie biedna Paige zorientowała się, że nie ma przy sobie gwiazdki i jest mi jej strasznie żal, naprawdę. Co? Gdzie ją podziałaś? Chyba nie wiem. No i biedna, no. Naprawdę biedna. No tak, i cała rodzinka jest tutaj zaskoczona. Odblokowaliśmy sobie babeczkę czekoladową, także użyjmy jej oczywiście. Szybkie przygotowanie premia do napiwku, no i gwiazdę. Tak samo szybkie przygotowanie premia do napiwku, więc użyj. No i co? Tutaj w ogóle nam mruga, bo możemy sobie wybrać inne rzeczy, ale ja zostawię tak jak jest i gramy. Znajdź magiczny pył, tak. Będziemy szukać magicznego pyłu. Chodź, Emilko, nalejesz tutaj. Tak, tu po drodze zgarnij bombkę.
No i kiedy przechodzimy sobie już do tych słodkości, no to już Wam wstępnie o tym opowiadałam, że jest to najczęściej sernik, są makówki, no i w zależności od tego, co ja tam przygotuję, są inne słodkości. W tym roku też już Wam mówiłam, co przygotowałam, więc nie będę się powtarzać. No i tak sobie po prostu rozmawiamy. Rozmawiamy, cieszymy się prezentami, słuchamy sobie kolęd. Czasami gdzieś tam w tle jest włączony jakiś film, ale rzadko. Jeśli chodzi o filmy, to najczęściej trafiają one w pierwszy dzień świąt, a w Wigilię staramy się skupić na słuchaniu kolęd. No i po prostu spędzamy sobie czas razem. Tak nam właśnie mijają te godziny. No i później wieczorem, gdzieś tak około 21, 22, wracamy z mężem do domu. No i najczęściej znowu, kiedy wrócimy do domu, to oglądamy sobie prezenty, wspominamy, jak tam było, co nam smakowało i że naprawdę nie możemy uwierzyć, że to już znowu po Wigilii. Zawsze jest taka sama rozmowa. Coś tam sobie jeszcze oczywiście jemy. Oczywiście w międzyczasie jeszcze włączamy sobie telewizję. A, no i zapomniałabym powiedzieć, że też oprócz włączonej telewizji zaglądamy sobie na Twitcha, sprawdzamy, czy tam jacyś nasi ulubieni streamerzy może nie streamują, dlatego że ja ogólnie prawie ciągle oglądam jakieś streamy na Twitchu, bardzo to lubię, mam swoich ulubionych streamerów, no i właśnie kiedy wracamy do domu, sprawdzamy, czy ktoś tam może streamuje, zaglądamy, sprawdzamy, co tam u nich słychać, bo wiecie, też najczęściej coś tam opowiadają, jak tam było u nich na Wigilii, dlatego no, sobie oglądamy, czasami sobie gramy w jeszcze jakieś tam gry na kompie, też zależy, która jest godzina, dlatego że ja ogólnie też mam taką swoją prywatną, małą tradycję, że staram się czekać do północy, dlatego że ja na pasterkę nie chodzę, ale zawsze staram się włączyć ją po prostu w telewizji. Czekam na ten moment, oglądam sobie początek pasterki, tak jakoś sobie sama to wymyśliłam i czekam zawsze do tej północy tak symbolicznie. No i potem idę sobie spać, dlatego że wiecie, na drugi dzień trzeba wcześniej wstać, bo trzeba się zameldować ładnie na śniadaniu. Dlatego wiecie, pilnuję tego, żeby pójść spać o tej trochę po północy. Tyle spania mi jak najbardziej wystarcza i po prostu potem przychodzi pierwszy dzień świąt, ale o tym, co się dzieje u mnie w pierwszy dzień świąt, opowiem Wam w jutrzejszym odcinku. Dzisiaj już nie będę tego tematu zaczynać, no bo też już niedługo właśnie kończymy ten odcinek. Tu się dzieją naprawdę straszne rzeczy i cieszę się, że Że mam już to wszystko zaliczone i nie musiałam się tutaj koncentrować na tym poziomie, bo to, co się tutaj przed chwilą działo, było naprawdę szalone. Mam nadzieję, że kolejne poziomy nie będą takie zakręcone, bo chciałabym naprawdę do Was tutaj dużo opowiadać. To są, jakby nie było, bardzo ważne odcinki, świąteczne odcinki. I mam nadzieję, że Emilka mi nie pokrzyżuje moich planów kolejny raz, bo już tutaj, tak jak Wam mówiłam, problemy techniczne z nagraniem się pojawiły i mam nadzieję, że to był ostatni pech w tej serii i że nic więcej się złego nie zdarzy. Dobrze, tutaj już będziemy obsługiwać kolejnych gości, już jednych z ostatnich gości. Dajcie oczywiście znać w komentarzu, jak zawsze, jak u Was przebiega cała Wigilia. Już też częściowo oczywiście rozmawialiśmy ze sobą wcześniej o tym, jak to wszystko wygląda, ale jeśli macie ochotę, to możecie napisać jeszcze raz, bądź jeśli nigdy nie pisaliście jeszcze komentarza, to dajcie znać. Ja zawsze czytam wasze komentarze przez czas świąteczny, też będę czytać wasze komentarze, więc jeśli jeszcze nigdy nie napisaliście na przykład komentarza pod tą serią, to myślę, że to jest dobry moment i zachęcam was do tego, żebyście coś od siebie pod tym filmem zostawili. Dobrze, poziom mamy ukończony, kontynuuj. O, smutaski. Jest dobrze. Znalazłem więcej mojego magicznego pyłu. A psik będzie. No właśnie, a psik i tyle by było z pyłu. <laughs> No i w ogóle właśnie Paige odkryła, że to nie jest święty Mikołaj, tylko to jest Patryk. Także no moje myśli i moje przypuszczenia okazały się słuszne. Moim zdaniem Emilka i Patryk zrobili trochę, no, niefajnie. Mogli już zostawić tą sytuację, no bo kiedy Patryk przebierał się za Mikołaja w domu Mikołaja, no to moim zdaniem było naprawdę duże ryzyko, że Paige się dowie, że to jest niestety ściema i że to nie prawdziwy święty Mikołaj, tylko Patryk. No i szkoda, że właśnie w taki sposób się dowiedziała. No ale trudno, stało się jak się stało, zobaczymy, co będzie dalej w kolejnym odcinku. Jeśli chodzi o wyzwanie 28, potrójne zagrożenie, to też już je mam wykonane. Klient przy stoliku składa 3 zamówienia. No trochę trwało zrobienie tego wyzwania, ale nie było najgorzej. Także ja jestem bardzo ciekawa, co wydarzy się w kolejnym odcinku. Jestem bardzo ciekawa, jak rozwiążą się te wszystkie wątki, które pojawiły się w tym odcinku. No i będę już kończyć ten odcinek. Jeszcze raz życzę Wam wesołych świąt. Tak jak mówiłam, czekam na Wasze komentarze. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek podobał Wam się. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną. Trzymajcie się zdrowo i do usłyszenia już wkrótce. Pa, pa!